Cześć, jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Shadows of the Damned. Kawusia zrobiona, tylko teraz pytanie, czy gra łaskawie pozwoli mi, e, no, e, picią.
I hate climbing.
Listen to you, old man.
Mm, no, wspinaczkę górską, a więc e, spokojne chodzenie po szlakach, to lubię, ale schody, wszelkie jakieś wieże i takie rzeczy mnie wykańczają. Jak mi się czasem winda w bloku psuje, to nie pytajcie, jak <laughs> reaguję. A tutaj cóż, Garcia o windzie, no pomarzyć może. Nie zazdroszczę. Dobra, ale zdecydowanie lepiej rozwala mi się takie bramy niż wrogów. Dobra, tak się trochę zawahałam, bo też nie chcę tego <laughs> powiedzieć w złym momencie. No właśnie. Co to spada? Co to jest? Czy, znaczy, z czego oni spadli, wypadli?
Way too easy.
Mm. Tak i... Ej, no nie, ci w małym pomieszczeniu to już kłopot. Czyli tak, najpierw takich przeszkadzajów. Au. A masz? Nie, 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 nie. Dobra, ym, powiedziałabym, że na dystans wolę ich trzymać, ale tu nie ma dystansu. Jakie... Kurwa. Czemu spadło? Nie, nie spadła mu nawet ta maska. No, mm. Do czego to podobne? Może ich wysadzę. O, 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 to, to zawsze jakiś pomysł. Patrzę, kolumny porozwalali wszystkie. Oby to się nie zawaliło zaraz. Eee... W czachę, w czachę, w czachę, w czachę. Czemu te maski z nich nie chcą spadać? No, mm. Pokażcie widzom swoje prawdziwe twarze. Au. No jasne.
Jakie to jest wszystko. Dobra, zaraz im... Tu. No dalej nie? Jest, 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 jest. Zaczęłam się bać, że patrzę, nawet moja kochana strzelba i taktyka z nią przestała działać. Au. No i weźcie się ode mnie. Mm, mm, mm. Oni to w ogóle są jak e, ci wszyscy... An- ała, ała, ała. Nie? Uspokój się. Antagoniści w horrorach, którzy nawet idąc doganiają głównych bohaterów. Mm, dobra, jemu coś ciało, patrzę, czasami prześwituje. E, aj, no, wreszcie. O, kryształek. Dobra, mało brakowało, a jeszcze by mi zniknął. Dobra, amunicja. I kolejne drzwi. A za drzwiami pewnie schody. No, czyli kolejne potworności. O nie, ciemność słyszę. Wiem, że to w ogóle dziwnie brzmi, <laughs> słyszeć ciemność, ale... A no właśnie.
What kind of man are you, Hotspur?
Zajebistym. Tylko... O nie, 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 nie. Jakieś białe wrota.
Oh, sugar. The exit is blocked.
Eee, jakaś dziwna znowu rzeczywistość. No dobra, tamte kręgle w sumie nie były aż takie jakieś tragiczne, ale to jest jakieś gorsze. To mi się kojarzy z tymi no, um, grami na automatach, z taką kulką. I to chyba ma się tak kojarzyć. A jak? Jakieś dziwne azjatyckie głosy mnie dobiegają? Eee, Gro, wprawiasz mnie w jakieś dziwne... Dobra, dawno takiego dysonansu nie miałam e, w grze. Eee, tam jakoś chyba? Teraz? Okej. Okay. Dobrze, że to ma w sumie taki zasięg, jak wybucha. Że jakoś to tam działa.
Eee, lecimy, lecimy, bo się zamknie. I hop w ciemność. O nie, co, co to jest tam? Eee, mam... Nie. A jednak? Coś to dziwne jakieś. Gdzie ja jestem? Dobra, jest flacha. Na chwilę się uspokoiłam w takim <laughs> razie. Ale dalej mnie to nie urządza. Jakieś to, to nogi wiszą? Nogi, ręce? Mózg na ścianie to jest garcijowe zamieszanie, tak. E, o, nawet tu był ten srający jeden, nie zauważyłam go, ani nie usłyszałam. Ale śmiech to słyszę. Nie jest jakiś specjalnie demoniczny nawet, o drzwi. No nie, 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 co za kumulacja. Nie dość, że te dwa wirujące gołodupce. Nie, a nie, spokojnie, to nie są te. To jednorożce. No, no dobrze. Jednorożce i krab, tak. Ha, w sumie rzeczywiście, jak się nazwie wroga, to jest mniej przerażający. Bo można przynajmniej łatwiej z niego kpić, ale... Dobra. Ty, krabie, krewetko jedna. Wiem, że krewetka nie ma nic wspólnego z krabem, ale... Yy, ale co to szkodzi w obrażaniu przeciwników w ten sposób? Eee, jej, jakieś jeszcze te psujące się lampy. Najpierw myślałam, że to telewizory, nie wiem dlaczego. No kuźwa, nie, zostaw mnie, zostaw, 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 zostaw. Jest. No dobrze przynajmniej, że jak są te sekwencje przycisków, to życie tak nie spada wtedy. Tylko, że... E, au. Nie. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie chcę być w objęciach kraba. E, ani Goyla. Tak, Harry Potter. Nie wiem, <laughs> czemu ciągle mi się coś w grach kojarzy. A to z Harrym Potterem, a to... W sumie mi się wszystko ze wszystkim kojarzy. Dobra, znowu zaczynam pieprzyć o głupotach. No i znowu. Przyciski X jest. Dobra. Zauważyłam, że ja za dużo czasami, e, jak nie umiem sobie po- poradzić z danym przeciwnikiem, to zaczynam głupio gadać. Tylko że mi to wtedy też na dobre nie wychodzi. Bo... No kurwa! Amunicja jeszcze! No ej! Nie. <laughs> Ile to tak będzie? Jak tak dalej pójdzie, to ja na bossa pójdę z samym Johnsonem. Chociaż może to też jest sposób na nich wszystkich. No. O, w sumie już niewiele zostało tych czerwonych. A, tylko żeby w nie trafić jeszcze. Hmm. Chyba się wkurzył. Dobra, czy on tak będzie biegał teraz? No. Jak dziad będzie biegał, to ja go w życiu nie trafię. Mm. Udało się, dobra, jest. Dobrze przynajmniej też, że jak to to eksploduje, to szkód mi żadnych nie wyrządza, ale e, co, wieży całej tej chyba wyrządza, bo patrzę, aż to wszystko trząść się zaczęło. Oby mi gruz i cegły na łeb nie spadł. O, znowu przejście do kolejnego półaktu. O, ładnie mnie przerzuciło. Dobra, to też narzekać na to nie będę. E, co to za
Now where are we?
It seems to be some sort of maze.
muzyka? Jeszcze labirynt. No kurwa, wcześniej zamieszanie z przestrzenią, schodami i te kostki. Tak, schody jak kostka Rubika. A teraz jeszcze labirynt. Ja naprawdę jestem w piekle. Labirynt z ciemnością, nie. Mm, i stół z dobrodziejstwami. O. Okej.
This is just like when I found her.
In the rubbish bin.
To dziwne trochę.
Wouldn't there have been, you know, more garbage and less flowers? Sorry.
Maybe I should have left her there. If I hadn't picked her up, Fleming would not have targeted her. He is making her suffer because of me.
You don't know that.
Nothing makes me angrier than realizing I only get to kill that son of a bitch once.
Dziwny motyw. Te ogrody trochę z kolei z Alicją w Krainie Czarów mi się kojarzą. Ale... Hmm.
No, to już mniej. To już bardziej z piłą jakąś. Mm. Ale nie ukrywam, że bardziej komfortowo się w takich piekielnych e, tych klimatach czuję. Truskawka! Niamku. No, nieźle musi być, patrzę, broniona przed wszystkimi i się nie dziwię. W sumie truskawka w takim piekle to rzeczywiście rarytas.
Magnifico!
W sumie ile można cały czas krwiste mięcho żreć? Znaczy, oczywiście mówię z perspektywy demona. Ale nie, ja też lubię krwiste mięso. Ale truskawki też, dobra. Nieważne, <laughs> znowu, znowu zaczynam. No i nie wiem, że też jeszcze mnie oglądacie, to aż dziwne. No i tak, nakarmy niemowlaka truskawką. Nie wiem, czy niemowlaki jedzą truskawki. Przynajmniej pestki im w zęby nie włażą, bo niemowlaki nie mają zębów, nie? Dobra, ktoś się ze mnie śmieje. Rozumiem, władca piekieł. A to kurwa co, Big Brother? Kamery? W piekle? No dobra. E, w sumie rzeczywiście, jakby piekło istniało i trafiłabym do piekła, to tak, wyobrażam sobie, że to mogłoby wyglądać jak jakiś Big Brother. Wow, nawet kawy zdążyłam się napić. Dziwne było to w tej windzie. Takie stanie trochę bezproduktywne. O, przeniesienie do kolejnego poziomu. <laughs> Znowu jakieś dziwne... O nie, finałowy rozdział. To chyba moment, w którym powinnam zacząć bać się. Bardzo. Ale zawsze też w sumie mogę udawać nieustraszoną i, i właśnie wręcz przeciwnie. O, <laughs> już, już myślałam, że się zgubiłam. <laughs> Ech, a to nic. Ups. Dobra, zdążę się napić kawy?
Be right with you, Hotspur. I still got some fries to go with these thighs.
Take your time, Fleming.
Mm, okej.
Please, enjoy your supper. After all, it is going to be your last.
You really think you've won? I like that. And I see you decided to join our revels after all. Care for a bite of my last supper. It's low in trans fat.
What are you having?
Oh, I'm sorry. How stupid of me. Who are you having?
Why, it's your precious Paula, of course. Mm. The skin is so soft and tender.
Ja pierdolę.
Try some.
Wait, Garcia! Don't shoot!
No nie. Kurwa mać, znowu.
Paula? Oh God, what have I done?
Oh no, you killed her again. How could you? <laughs>
Ah, fuck you! You are toast!
You see, only the prettiest women look radiant in red. This woman belongs in the Lord of Demons' bed. No! She will not be returning to you.
Paula! You hold on for me, baby.
A ty nie dostaniesz truskawki.
I'm getting you out!
This meal is over!
Look out, G!
Ej, jak mi jej szkoda. Ale to przynajmniej jest jeszcze lepszą motywacją do tego, żeby go pokonać. Eee, tylko zaraz, zaraz. Trzeba ogarnąć taktykę. Eee, dyndające kozy. Dobra, rozumiem. Eee, kozy se dyndają. Eee, ten uderza. Dobrze. Eee, o kurwa, tam jakieś demony dziwne. To, aha, dobra, o, mogę go tak rozwalać? O, rozczłonkowało go, ale nie na stałe pewnie. Dobra, zmienia formę. Eee, to jakaś dzicz. Eee, dobra, podświetla mi się na czerwono, czyli mam strzelać eee, w to. Dobra. Się złożył. Mm. Mm. Nie no, wiem, że teraz to ja już zadziwiająco dużo y, mówię i w ogóle w tym, co mówię, to wspinam się na moje wyżyny intelektualne, ale y, to jest tak dziwna ta walka.
e, że próbuję zrozumieć, o co chodzi. A przy okazji nie zginąć i jeszcze mu coś zrobić. I to jak widać e, w różnej kolejności i e, z różnym skutkiem. Dobra, on mi czasami Paulę pokazuje, tylko e, jak rozumiem, mam właśnie w nią nie trafiać. A mogę tam wrzucić mu jakąś kulkę i go wysadzić? To trochę jak te pojemniki na śmieci też. Nie. Dobra, się zwiesił, znaczy no się może zmęczył. No, kondycja już nie ta, panie władco piekieł, co? Eee, kulka jakaś mocy. Cholera, to chyba działa tak, że mam wyczekać moment, aż on się otworzy i mam y, wystrzelać kulkę, a jednocześnie pilnować, żeby nie strzelić w Paulę? Ma to sens. A, i pytanie, czy po ciemku, czy w jasnocie? Nie wiem. Przecież czemu mi ta ciemność się w ogóle <laughs> zrobiła? E, dobra, Garcia, wstawaj, bo już ci życie spada. I weź w tę kozę strzel. Masz dwie do wyboru, strzel w którąś. Kurwa mać, ja tu zginę zaraz. Eee. No, dobra, przynajmniej trafiłam, ale znowu prawie umieram. E, ciekawe, z ilu faz ten boss będzie złożony. <laughs> Bo jak w pierwszej... Nie? Nie. Wow. Mało brakowało, abym w Paulę strzeliła. Dobra. E, jak ja w pierwszej fazie walki z, zgubię, jasne. Mm, zużyję wszystkie flachy i całą amunicję. Dobra, znowu mało brakowało. O rany. O, a jego fala uderzeniowa nic mi nie robi, tak w ogóle? Eee... Kurde, mogłam... Jejku, mogłam go rozwalić chyba. No nie, znowu ciemno. Dobra, on jakoś tę ciemność chyba robi. Nie, auć, au. Durne, dyndające kozy. Ale dobrze, że są.
Mm. Ja nie umiem tym celować. E, może mi się uda jakoś bardziej z przypadku, jak zwykle. Mm. Zaraz może z innej. Ała, no. Ale tak czy inaczej to samo. Jakoś z czasem chyba wybucha i trafia w niego. No dobra, znowu się rozczłonkował, tylko dalej nie wiem, czy ja wtedy coś spieprzyłam, czy on tak kilka razy zrobi. Dobra, na razie takie dziwne cięcie zrobię, bo patrzę, że czas odcinkowy i tak się kończy, a ta walka jakoś ku końcowi nie zmierza, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!